Witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie poświęcone energii roku Ognistego Konia. To czytanie pokaże, jaką dynamikę ten nowy cykl wnosi tutaj do Waszego życia, gdzie pojawia się impuls do ruchu, do decyzji, do zmiany, gdzie warto zachować uważność, kochani, żeby nie działać zbyt impulsywnie. Rok Ognistego Konia to energia przyspieszenia, energia odwagi i takiej potrzeby wyjścia z miejsca, w którym coś już nie działa. Ale tym samym jest to też sprawdzian tego, jak radzimy sobie z tym naszym własnym ogniem i z naszymi emocjami. Zobaczmy zatem, co przygotowały dla Was karty na ten zupełnie nowy cykl. Z jaką energią wejdą nasze lwy w ten rok? Pięknie, As monet. Jaką energię ten rok chce, ta karta chce uruchomić w Waszym życiu? Co tutaj zaczyna budzić się, kochani? I co będzie takim głównym wyzwaniem? Gdzie łatwo się spalić lub stracić cierpliwość? Oj, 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 trójka mieczy. A gdzie warto działać odważnie, ale świadomie? Gdzie ten ogień tego ognistego konia będzie waszym sprzymierzeńcem? I co ten rok chce ugruntować tutaj, wzmocnić w waszym życiu? Jak przejść przez ten okres w zgodzie z samym sobą? Dwójka mieczy. Kochani, pamiętajcie, to są czytania ogólne, nie muszą rezonować z wszystkimi. Zachęcam, zajrzyjcie do swojego znaku księżycowego, do ascendentu. Często właśnie tam możecie znaleźć takie dopełnienie tego głównego czytania. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynajmy. Kochani, wiele z Was wchodzi w ten rok Ognistego Konia z taką energią nowej szansy. To jest coś bardzo konkretnego, coś, co ma taki materialny wymiar. As monet pokazuje początek, tak? Dla wielu z Was ten rok, wielu z Was startuje w tym roku z myślą tutaj o stabilizacji, być może myślicie o inwestycjach, nowej pracy, nowych projektach, no o jakiejś takiej zmianie, która może przynieść jakieś takie realne efekty w przyszłości. Dla niektórych to mogą być nowe propozycje zawodowe, tak? Być może nowe kierunki waszego rozwoju albo decyzje dotyczące waszych finansów. W sytuacjach zewnętrznych As monet często oznacza pojawienie się jakiejś okazji, którą warto rozważyć, ale kochani, na spokojnie, bez pośpiechu. U części z Was to będzie szansa, która będzie wymagać cierpliwości, systematyczności, No tutaj, ponieważ <laughs> mamy tą ósemkę monet, tak, tu nie chodzi o jakieś spektakularne, gwałtowne ruchy. W procesach wewnętrznych ta karta mówi o potrzebie poczucia bezpieczeństwa dla wielu z Was. Także tutaj nie ma takiego impulsu, kochani, do ryzyka, tylko pragnienie raczej zbudowania czegoś trwałego. To jest na pewno energia skupiona na fundamentach, także zaczynacie ten rok w taki bardzo konkretny, konkretny sposób od pytania, co jest realne, co można realnie tutaj stworzyć, jakie szanse będą najpraktyczniejsze do wykorzystania. No i co ten rok chce uruchomić tutaj? Ósemka monet pokazuje, że ten rok ognistego konia chce przede wszystkim uruchomić w Was dyscyplinę i konsekwencję. Konsekwencje w działaniu <laughs> oczywiście. Dla wielu z Was to jest taki czas skupienia na pracy nad sobą, no dla niektórych nad jakimiś projektami albo konkretnym projektem, coś, co będzie wymagać po prostu systematyczności. Po energii asa monet, który no daje ten nowy początek, ósemka monet wskazuje na etap codziennego wysiłku i dopracowywania tutaj wszystkich szczegółów. U części z Was ta karta objawia się jako potrzeba nauki być może, podnoszenie kwalifikacji albo tutaj poprawianie jakiejś jakości, być może w tym, no, co już robicie do tej pory. To nie jest znów, tak jak mówię, energia spektakularnych fajerwerków, ale raczej no to będzie rok budowania tutaj taki krok po kroku, tak? Tutaj chodzi o kompetencje i wytrwałość. Niektórzy z Was mogą zauważyć, że pojawia się większa odpowiedzialność, na przykład więcej obowiązków, które będą wymagać od Was większego skupienia. To nie jest energia pośpiechu, tylko cierpliwości i powtarzalności. Uczycie się, że Wasz talent, Wasza charyzma tutaj to nie wszystko. To mimo tego wszystkiego no, potrzebny jest taki, no, taka spokojna praca, kochani, tak? Czasami trochę nudna, jest to wymagające, ale to nam daje właśnie takie trwałe, trwałe efekty. Co będzie wyzwaniem? Trójka mieczy jako wyzwanie pokazuje, że dla wielu lwów trudnością może być tutaj jakaś konfrontacja no, jakieś rozczarowanie albo po prostu sytuacja, która, no, w której nie spełniły się jakieś oczekiwania. U części z Was może pojawić się moment, w którym coś nie będzie szło zgodnie z Waszym planem. Może jakiś projekt, tutaj może też być oczywiście jakaś relacja albo decyzja, która nie przyniesie takiego efektu, jak wcześniej zakładaliście. Niektórzy z Was mogą zauważyć, że reagujecie też silniej na krytykę z zewnątrz, tak? Albo na brak uznania. Trójka mieczy wskazuje na takie emocjonalne pęknięcie. To nie musi być nic dramatycznego, tak? Ale no na pewno poczujecie to, kochani. To może być nawet jakaś niepewność wewnątrz Was. W kontekście wcześniejszych kart wyzwaniem będzie utrzymanie po prostu tej konsekwencji, mimo jakiegoś takiego chwilowego, nazwijmy to spadku motywacji może. Konsekwencją braku uważności może być tutaj wycofanie się zbyt wcześnie, na przykład no, z jakiegoś projektu. Także ten rok uczy Was, że rozczarowania nie przekreślają całej drogi, tak? To jest taki moment sprawdzianu, czy potraficie kontynuować, budować Wasze fundamenty, nawet jeżeli pojawia się jakiś taki chwilowy, emocjonalny dyskomfort. Dobrze, gdzie warto iść odważnie, kochani? Odważnie, ale świadomie. Szóstka pucharów pokazuje, że ten rok ognistego konia dla wielu lwów no, może dotyczyć takiej odwagi, jeżeli chodzi o jakieś relacje albo sprawy z przeszłości. Tutaj mogą być jakieś powroty do rozmów, które być może kiedyś unikaliście, tak? Albo no tu też może chodzić o uporządkowanie jakichś spraw albo sytuacji rodzinnych, no, które być może wymagały tego uporządkowania od jakiegoś czasu, tak? Coś tu będzie po prostu, wasza uwaga będzie tutaj potrzebna. To może być konfrontacja z jakimiś dawnymi schematami waszych zachowań też, szczególnie tam, gdzie emocje być może były właśnie zamiatane pod dywan. No i tutaj mogą być właśnie jakieś rozczarowania. Odważne działanie w tym przypadku nie oznacza tutaj cofania się w czasie, tylko spojrzenie na przeszłość z taką dojrzałością. W relacjach to może być wyrażanie uczuć, tutaj bez oczekiwań, że druga strona zachowa się tak, jak kiedyś. No i w pracy to są jakieś powroty do jakichś dawnych waszych pomysłów, które być może wcześniej odłożyliście z jakichś powodów. Różnica między impulsem a decyzją polega tutaj na intencji. Szóstka pucharów sprzyja działaniu tam, gdzie jest szczerość, a nie tylko sentymentalność, także pamiętajcie o tym. Możecie zbudować coś stabilniejszego tylko wtedy, kiedy zrozumiecie, jakie doświadczenia z przeszłości nadal tutaj wpływają na wasze teraźniejsze wybory. Także to będzie miało jakieś znaczenie w tym roku. No i co ten rok chce wzmocnić tutaj, ugruntować w waszym życiu? Czwórka pucharów pokazuje, że ten rok chce ugruntować taką waszą zdolność do świadomego odrzucania tego, co nie przynosi, co nie daje wam tutaj satysfakcji. Dla wielu z was to będzie taki proces selekcji. Nie każda propozycja, nie każda relacja, nie każdy kierunek rozwoju jest wart waszej energii, waszego czasu, waszej uwagi. Po tym doświadczeniu rozczarowania pojawia się taka potrzeba większej uważności, kochani. U części z Was ta karta może objawić się takim chwilowym wycofaniem się lub zmniejszeniem, zwolnieniem troszeczkę tempa. To nie jest stagnacja, to jest taki moment dobry na przemyślenia. Uczycie się tutaj, że intensywność działania nie zawsze oznacza jakości. Czwórka pucharów daje przestrzeń nam na refleksję i na ocenę, co tak naprawdę przynosi nam wartość czy poczucie wartości. Integrując wcześniejsze karty, widać wyraźnie, że selekcja jest takim naturalnym etapem tutaj, po tym zranieniu, po pracy nad waszymi fundamentami. Ten rok chce wzmocnić w was taką dojrzałość w podejmowaniu waszych wyborów, decyzji, tak? Nie wszystko trzeba przyjmować od razu, tylko dlatego, że coś jest na przykład dostępne, tak? Warto sprawdzić, czy to jest też dla Was tak naprawdę dobre. Jak przejść przez ten rok w zgodzie ze sobą, moje lwy? Dwójka mieczy jako rada pokazuje, że kluczem do przejścia tutaj jest zachowanie waszej wewnętrznej równowagi, być może przy trudnych wyborach, w takich trudnych momentach. Dla wielu lwów to będzie czas, w którym pojawiają się dwie możliwości, tak? I żadna z nich nie musi być lepsza, tak?
I to wymaga dużej odpowiedzialności, tak? Które, nie chcę powiedzieć, które zło wybrać, ale no czasami jakaś decyzja, jakaś opcja nie jest tak definitywnie dla nas najlepsza i trzeba po prostu wypośrodkować. U części z Was rada tej karty dotyczy jakichś nieuniknionych decyzji. No i odkładanie tutaj w nieskończoność, przedłużanie może po prostu wprowadzić Was albo przynieść jakiś taki stan napięcia. Dwójka mieczy zachęca do spokojnego rozważenia wszystkich faktów, bez dramatyzowania, bez działania pod wpływem chwilowych emocji. Relacja z Waszą własną energią polega tutaj na łączeniu Waszego serduszka z Waszym rozsądkiem. Po roku pracy, po roku selekcji tutaj i konfrontacji z tymi rozczarowaniami albo jednym konkretnym, przechodzicie ten cały cykl najlepiej wtedy, kiedy nie reagujecie skrajnie. Stabilność emocjonalna, kochani, i konsekwencja stają się takim fundamentem w tym roku. To jest takie bardzo spokojne, ale przemyślane. No, chodzi tutaj o takie spokojne, przemyślane wybory, tak, które po prostu pozwolą Wam utrzymać Wasz kierunek. No i przede wszystkim te wybory muszą być zgodne z Waszym wnętrzem, z Waszą prawdą, z Waszą własną mądrością. Moje lwy, dziękuję Wam bardzo serdecznie, że jesteście ze mną. Życzę Wam oczywiście wspaniałego roku ognistego konia. Ściskam Was i zapraszam na kolejne czytania. Pa, pa, moi drodzy.